Ale idzie.
Ale idzie.
O kurde.
Nie wierzę w to.
Słuchajcie, ryba siedzi u mnie. I to większa. No. I to większa, stary. Ładna ryba idzie. Ty, u mnie jest. Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wraz z Wojtkiem jesteśmy na Stawach Borkach.
No siema, siema, ale...
Ostatnio na Instagramie dałem wam wybór, gdzie jechać w te wakacje i ogólnie na jakie stawy chcielibyście, żebym pojechał, jakie stawy chcielibyście, żebym odwiedził. I sporo, sporo wiadomości dostawałem o właśnie linach, o mojej ulubionej w sumie rybie. I po niedługim zastanowieniu stwierdziłem, że przyjeżdżamy właśnie na Stawy Borki, bo z Wojtkiem już udało nam się tutaj nieraz lina dorwać. Ty w ogóle możesz z Red Bullem się tak pokazywać na filmach?
No, Red Bull to nie alkohol, ale nie pijcie tego, bo to nie jest zdrowe.
Dokładnie. Dobra, więc słuchajcie, no my rozstawiamy sprzęt, fura zaparkowana, miejsce najlepsze jakie może być. Lecimy. Sprzęt wyjęty z auta, tutaj mamy rzeczy Wojtka i tutaj mamy moje rzeczy. Ja to rozstawię mniej więcej, żeby później już nie było zabawy z tym. I wracam do was, jak będziemy rozrabiać zanęty, a mamy tego sporo. Niektóre rzeczy są warte pokazania. Na przykład nowość linka Karaś od Rafisha. Słuchajcie, miejsce już ogarnięte, jak widzicie. Wszystko pięknie. Bierzemy wiadra, zanętę i rozrabiamy. Jako zanęty będę dzisiaj używał zanęty wędkarskiej Rafish Lin Karaś. No bo tutaj przyjechaliśmy typowo pod lina, ewentualnie karpie. Dlatego lin karaś leci do wiadra. Rozrabiam całą. Mamy cały dzień, także myślę, że cała może pójdzie. Śmiesznie strasznie pachnie. Namaczamy ją i zaraz bierzemy się za namaczanie peleciku. Ma fajny właśnie taki zielonkawy kolor, jak większość w sumie zanęt pod liny. I ma fajne frakcje, zmielone, ale jednak są one widoczne. Nie są jakoś mega zmielone. O, na przykład tutaj ta kukurydza. Nie wiem, czy ją będzie widać. Jest zmielona, ale nie aż tak drobno jak w niektórych zanętach. Zanęta bardzo pulchna, fajna. Normalnie jakby się ją przez sito przesiało. I patrzcie, jak się unosi w wodzie fajnie. Mega, mega. Zanęta już rozrobiona, teraz lecimy z pelecikiem. Zobacz sobie, chłopie, jak ona pachnie.
A to ona tak pachnie, tutaj czuję taki zapach jakiejś przyprawy, nie wiem co to jest.
<laughs> Przyprawy. No, w sumie tak jak przyprawa pachnie, szczerze mówiąc. Dalej mamy peleciki od Solbites. Pelecik 2 mm. Mam kilka paczek, ale dzisiaj będziemy używać tylko jednej. O. Cyk.
Tą sobie dokończymy paczkę. Ostatnio na wyprawie właśnie tej paczki używałem. No więc przyda się dokończyć. Pelecik trzeba namoczyć i odstawić na 20-30 minut, żeby, słuchajcie, ładnie nasiąkł i był zdatny do użytku. No dobra, słuchajcie, a więc zanętę i pelecik mamy już ogarnięty, dlatego teraz przejdziemy sobie do robienia zestawów. Wojtek, jak już widzicie, jeden zestaw ma gotowy.
Okrojona kulka cytrus na haku. Nie wiem, czy o tej porze roku cytrus się może sprawdzić, ale chociaż spróbujemy. Najwyżej nic nie złowię.
Testy, testy.
No.
A co to za czapeczka na głowie?
Ano, taka bergar.
Ber gar, no elegancko.
Firmowa. Nie no, sam ją zrobiłem.
Firmowa czapeczka.
Mój pierwszy zarzut karpiówką w tym roku chyba.
Ninja.
Ale słaby. Dobra, trudno, niech tam będzie.
Dobra, a więc jeżeli Wojtek ma jeden ala karpiowy zestaw, to ja też stwierdziłem, że założę sobie taki właśnie większy hak i też jakąś kulkę proteinową założę. I szczerze mówiąc, wiem, co założę na drugą wędkę. Zaraz to znajdę, to wam pokażę. Miód, kulkę miód. Ale bez dipu już jest niestety. No cóż, dip wysechł. Obkroję sobie ją troszkę, żeby była mniejsza. No i zobaczymy. Dipu za bardzo nie mam. Mogę zadipować to w truskawce i chyba tak zrobię. Odstawię sobie na chwilę, zadipuję w truskawce i myślę, że to nie będzie zły pomysł. Tylko nie mam chyba w czym jej zadipować. Kurde. Same problemy, Wojtek. Pomarańcza, truskawka.
Truskawka, bo jest otwarty.
Proszę bardzo.
I patera.
Poka. Czary.
Tutaj masz to. I teraz złowię rybę.
Dobra.
Za 2 godziny jakoś.
Poproszę to.
Ma.
Dipuję tutaj w tym koreczku. Nie będę się bawił. Cyk. Od razu nabijam. Bo chcę, żeby był zielony kolorek, a nie żeby się zrobił czerwony. Jakiś wyblakły.
To takie słabe rzuty.
Ty! A ja gdzie będę rzucał?
No nie wiem, gdzieś musisz.
Tutaj mamy kuleczkę już nałożoną. Cyk, pięknie. Nie wiem, gdzie ja mam stoperek teraz. Tutaj jest, dobra. Stoperek zakładamy. Pięknie. Trochę sobie tutaj obkręcę, żeby łatwiej było zaciąć rybę. I słuchajcie, działamy. Troszkę zanęty. Kulka. Znowu zanęta. Więcej zanęty. I dociskamy najbardziej jak się da. Pierwszy zestaw jest gotowy. Ten zestaw będzie bardziej na środek leciał.
Pyk, pięknie, na klipsie. Jeszcze sobie wędki trochę przełożę, słuchajcie, żeby lepiej mi tutaj było łowić. Ale jak na razie niech ona czeka. Zajmiemy się teraz drugą wędeczką. Dobra, a więc drugi zestaw, jak już mówiłem, leci na fioletową larwę. Pop-up larwy Rafish. Całe pudełko już to biało-czerwone testowałem i na czerwoną i na białą złowiłem ryby. Także teraz czas na inne kolorki. O kurde, to będzie ciężko założyć, słuchajcie. O, pięknie. Coś takiego. Dipujemy w truskaweczce i nabijamy koszyk. Ja tutaj będę robił sobie przypony, słuchajcie, jak już zarzucę te wędki. Ze względu takiego, że nie podobają mi się do końca, ten głównie przypon mi się nie podoba do końca. To jest, bo jest hak bezzadziorowy. To jest chyba największy minus tutaj, <laughs> że te łabędzie i te ptactwo ogólnie tutaj tak strasznie przeszkadza. No ale przynajmniej mamy kompana. Wkurzającego, ale jest. Dobra. Wędka zarzucona. Teraz sobie ustawię podpóreczki. Ogarnę wszystko i łowimy. Dobra, słuchajcie, a więc wędeczki już zarzucone i słuchajcie, byliśmy w Biedrze i ogólnie nigdzie tego nie mogłem dostać, a akurat dzisiaj w Biedrze znalazłem Kizersy. Ogólnie mój ulubiony baton jak na razie i chcę, żeby Wojtek sobie spróbował jednego i wyraził swoją opinię.
Dobra. Mimo że nie lubię kokosowego, to spróbuję. No, może być.
Ocena.
No. Czekaj, jeszcze pogryzę. Nie lubię kokosowego, ale to jest w sumie dobre. No to dajmy tak 6 na 10.
Wojtek miał krzaki. No, tutaj jest dużo zielska, nie powiem, że nie. Jest trochę zielska. I nie masz nic, ty, może ci ryba wbiła w krzaki z kulką.
Nie ma kulki. No nie wiem, ping-pong się nie ruszał.
Stoper jest, na razie u nas nic kompletnie się nie działo. Totalnie nic. Wojtek sobie teraz przerzuca wędeczkę gdzieś mniej więcej tam, w stronę trzcin.
Dobra, lecimy z miętą.
Wojtek zakłada miętę.
No bo myślę, że karpie albo liny też chciałyby mieć świeży oddech. No to miętowe, wiadomo.
Może tak być.
A? Może być.
Ale idzie.
Ale idzie.
O kurde.
Nie wierzę w to.
Nie, a tak na serio to krzaki.
Ale i tak pewnie na początku filmu wstawisz to, żeby ludzie myśleli, że ryba była.
No. Dokładnie tak.
Żeby się zestaw nie zerwał.
No. Ja nie mam haczyków już.
Nie masz?
Nie mam.
Puściła, dobra.
Teraz moment prawdy. Czy masz coś na haku?
Mam.
Masz, zostało wszystko.
Ale i tak to zmieniam.
Która jest godzina? Jest godzina 11:30, 11:30, jesteśmy około półtorej godziny na stawie. No i słuchajcie, nie działo się kompletnie nic. Wojtek, pytanie do ciebie, czy jechać po kukurydzę?
No wiesz, możemy jechać, tylko musimy zostawić cały sprzęt.
W sensie ja jadę, ciebie zostawiam z pieniędzmi w razie jakby pan przyjechał.
Okej, no możemy tak zrobić.
To zostawiam tobie kamerę do pilnowania, tylko wiesz, drogi sprzęt.
Dobra.
<laughs> No, ale ja lecę teraz po kukurydzę, bo no to jest taki typowo stary staw, gdzie tutaj robaki i kukurydza to jest chyba pewniak. Złowiłeś tu na co innego kiedyś rybę?
Chyba nie.
Ja na kulki truskawka od Rafisha złowiłem, dlatego pojadę sobie teraz, ale zanim pojadę, zadipuję sobie kulki truskawka, natnę trochę i w tym czasie jak pojadę i wrócę, to już się fajnie zadipuje. No i myślę, że popróbujemy na kukurydzę i jeżeli coś złowimy na kukurydzę, to pod wieczór zmienimy sobie na jakieś nowe przynęty od Rafisha i ewentualnie solbajcy, bo też ta przynęta może się tu dobrze spisać i tak działamy. Jedziemy. Mamy, słuchajcie, jedyna kukurydza jaka była, ale jest. Mamy to.
U mnie się nic nie działo.
Kompletnie nic.
Nic.
No, całkiem fajnie wygląda.
No, ale chyba na igłę to nie wiem. Że jedna na igłę.
Czy ja wiem? Nie są takie miękkie.
Ojej.
Może być. Dobra, zmieniamy zestawy. Ja trochę poeksperymentuję z zanętą, doleję tutaj dipu i wam to wszystko pokażę. No, wieje masakrycznie. Pewnie w ogóle mnie nie słyszycie, ale... Stop! Nie śmiecimy na łowiskach. Śmieci zabieramy ze sobą. Dolejemy trochę sweet tuna. Chyba w wiadereczku to rozrobię. Dodam ten pelecik i będziemy mieli taką mega fajną zanętę. Zaleję w sumie ten pelecik tym. Doleję troszkę wody. O. Soulbites Sweet Gold Liquid. Pół litra. Wszystko się tutaj dobrze namoczyło. I już pachnie. Super. Teraz tylko zmieszać to z zanętą.
I teraz muszą już być efekty. Dwa ziarna. O, chłop nie dość, że na tym, na wkręcie, to jeszcze na haku.
No musi tak być, bo z wkręta pewnie spadnie.
Możliwe, bardzo możliwe. O, dobra, gotowa do użytku. Ładnie pachnie. No dobra, słuchajcie, jak na razie mamy godzinę 13. No i jeszcze żadna ryba nie wpadła niestety. Mam nadzieję, że wieczorem obudzą się te ryby. Poza dwoma braniami nic się kompletnie nie działo. Pogoda jest jaka jest, wieje masakrycznie, ale cały czas próbujemy. Ja mam kukurydzę na jednej wędce, na drugiej mam, słuchajcie, kulkę proteinową, obkrojoną truskawkę. A u ciebie, Wojtek, jak tam?
U mnie teraz na dwóch wędkach będą kukurydze.
Wojtek na grubo próbuje. No zobaczymy. Słuchajcie, u Wojtka było takie branie.
Nie gadaj, akurat tak się odwróciłem.
Tak jest.
Chyba się lekko żyłka rozluźniła. No to już pewnie ściągnęło kukurydzę i poszło.
Ty, u mnie jest. Ty, nie wiem, czy nie puściła teraz. Tak, puściła, kurde. Ale była ryba. No nie. Nie wierzę. Słuchajcie, siedzi ryba nieduża.
Podbierak brać?
Na razie nie, bo nie wiem, czy ją doholuję do brzegu.
Do siebie, bo będzie też.
Jest, idzie. Co to jest? Słuchajcie.
Wali.
Nie. Wzdręga?
Ręka.
Ale ładna.
Ręka ma.
Jest. Mam pierwsza ryba dzisiaj, Wojtek. W końcu. Jest, to one tak podskubują tą kukurydzę. No słuchajcie, jest już ładna wzdręga. Jedna z ładniejszych, jakie w swoim życiu chyba łowiłem. Naprawdę grubiutka, fajna. Krótka. No nie jest długa, ale jest grubiutka. Bardzo, naprawdę bardzo. Lecimy, puszczamy ją. Płyń, papa. Siedzi ryba u Wojtka, no w końcu. W końcu siedzi ryba u Wojtka.
Żeby teraz tylko nie spadła. Ale dawaj podbierak, bo to jest coś lepszego.
Biegnę. Bierzemy podbierak.
Stary chyba linek idzie.
Oby, oby. Chyba linek. Linek. Ja nie mogę, lin.
Jest. Nie.
Ty, co jest?
Jaś? Kurde, stary jaś.
Co jest grane?
To jest Jaś, mordo.
Co tu się... Co?
Nie no, linek, linek.
Ja myślałem, że to będzie lin. Naprawdę.
A tu jest na kukurydzę jaś czy boleń? Nie no, jaś.
Jaś.
Patrz, tutaj połknął.
Zapięty dobrze.
No, ale pyszczor stary, widziałeś to?
No kurde.
Dawaj telefon, robimy fotę.
Słuchajcie, ryba siedzi u mnie. I to większa. No. I to większa, stary. Ładna ryba idzie. Słuchajcie, idzie ładna ryba.
Zaraz ci tam pomogę.
Mam nadzieję, że to będzie linek. Nie walczy jak karp, przynajmniej jak na razie. Chociaż teraz zaczyna przy powierzchni walić. Także może to być karp.
Idę z podbierakiem. A u ciebie co? Myślisz karpik czy nie?
Chciałbym lina, ale myślę, że może to być nieduży karp. Lin! Jest! W końcu! Mamy to!
Gdzie on jest?
Jest! Mam lina w końcu!
O kurde, ładny.
Jest! Jest! Mamy bardzo ruchliwego lina, jak widać.
Cel wyprawy.
Cel wyprawy udany.
Tam w wiadrze mój jaś.
O, zaraz rybki wypuszczamy. Tylko zrobimy jeszcze fotki. Piękny, piękny lin. No, warto było czekać i jechać po tą kukurydzę, bo udało się w końcu. Dobra, wypuszczamy go.
O, wypuszczę.
Jest, w końcu!
Mamy to.
Ładny, życiowa.
No.
Fajny, fajny.
Nie spodziewałem się, że na kukurydzę wleci.
<laughs> Popłynął.
No, takie wypuszczanie się też zdarza fajnie.
Słuchajcie, no jest kolejna ryba u Wojtka.
Jest.
Nareszcie coś się zaczęło.
Tym razem coś mniejszego, możliwe, że tak jak u ciebie wzdręga, tylko żebym teraz ją wyholował. Chociaż chyba będzie wzdręga. Tak, chyba jest wzdręga.
Bierzemy podbierak.
Stary, ja mega ładna wzdręga.
O kurde, zaczepił się o coś. Jest, ale ładna.
O. No w sumie tak jak twoja, trochę większa chyba.
Trochę większa jest, no.
Ale ryba.
Ale ryba.
To jest życiowa na 200%.
Ładna wzdręga. Bardzo, bardzo ładna. Jeszcze takie plamki ma. Nie wiem, od czego to jest, czy to jest choroba, czy co.
Na kukurydzę.
Ale ładny.
Też muszę zdjęcie kurde zrobić.
<laughs> Chłopcu zdjęcia z każdą rybą robi. Ale naprawdę, naprawdę ładna ryba. Ładna, ładna. Patrzcie w ogóle, jakie ma piękne czerwone płetwy. Mega. Bardzo, bardzo czerwone.
Kozackie wzdręgi, dobra. Leci tutaj.
No.
Poszła.
Ale taka się słaba wyprawa zapowiadała, a tutaj takie ryby fajne wpadają. Już dwie życiówki.
Słuchajcie, tuż pod koniec wyprawy już Wojtek miał branie.
No rozluźniła się najpierw żyłka, Daniel myślał, że mi zahaczył, a się okazuje, że nagle żyłka się znowu prostuje i zaczyna mi ciągnąć za szczytówkę. No ale niestety.
No cóż, dziwna wyprawa dzisiaj. Dobra, a więc słuchajcie. Nadszedł czas.
Zakończenia tej wyprawy.
Dokładnie tak. Co mogę powiedzieć o tej wyprawie? No, udało nam się coś złowić.
No udało się, no nie można zaprzeczyć.
Równe wyniki, bo po dwie ryby. Pogoda dzisiaj niestety nie dopisywała, no ale cóż zrobić. Takie jest wędkarstwo. Nie zawsze te wyprawy wychodzą dobrze, ale mimo wszystko ta nie jest najgorsza, no bo udało nam się połowić, odpocząć.
Nie no. No było świetnie, no dzisiaj było dobrze, tylko ten wiatr mógłby być mniejszy.
Dokładnie, gdyby nie ta pogoda, głównie wiatr, to naprawdę wyprawa by była mega, mega.
Ale patrz, wracamy i już się ładnie zrobiło.
No patrzcie. Cichutko, nic się nie dzieje na wodzie. A jak byliśmy, to Wojtkowi fotel odlatywał. <laughs> Więc no. Dobra, ale dziękuję wam bardzo za oglądanie. Wbijajcie jeszcze na nasze Instagramy. Na mnie jest mój, na Wojtka jest Wojtka. Dokładnie tak. A my się już będziemy z wami żegnać. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego.